Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony oczywiście Demonidias i zapraszam na kolejny film z serii Zagrajmy w Nioh dwa. No i ruszamy z zadaniem fabularnym, wreszcie wyczekanym Zmierzchem na górze Tenno. Zalecany poziom osiemdziesiąty piąty. Zobaczmy, jakie jest wprowadzenie fabularne do tej misji. Podobno niedaleko w stolicy nagle pojawiła się armia Hideyoshiego wspierana przez Yokai. Wygląda na to, że Tokichiro zebrał całkiem pokaźne siły. Ponoć e, oddziały Takechiego e, musiały się salwować pospieszną ucieczką na zachód. Jeśli wierzyć tym plotkom, czeka nas zacięta bitwa. Tak czy inaczej, jeśli chcemy pomścić pana Nobunagę, to w tym chaosie mamy ku temu idealną szansę. Nie ma co zwlekać, ruszajmy. Jestem bardzo ciekaw, czy to będzie zadanie bardzo tak um, zbliżone do tego, które mieliśmy w Nioh jeden, gdzie była taka wielka bitwa i ona była tłem, ale czasami też walczyliśmy z grupą przeciwników, czy być może będzie tutaj zupełnie jakieś inne, nieznane dotąd podejście e, wykorzystane. Może w ogóle tych armii nie uświadczymy. Zobaczymy. Na pewno myślę, że krajobraz tutaj będzie taki, no raczej dość no, typowy i charakterystyczny dla właśnie jakiejś takiej sytuacji bitewnej. Na południe od prowincji Yamashiro leży góra Tenno, wyrastająca z rozległej równiny tam, gdzie spotykają się rzeki Uji i Katsura. Od dawna stanowi ważny strategiczny punkt. Po incydencie w Honnoji, pozbawiony wsparcia Akechi Mitsuhide, starał się taktycznie wykorzystać teren, zwabiając dużą armię, armię Hideyoshiego ku leżącym wzdłuż rzeki bagnom. Przewidując ten ruch, Tokichiro zajął górę Tenno i posłał Yokai, by zdziesiątkowały wojska Mitsuhidego. Tak oto rozpoczęła się bitwa decydująca o przyszłości całego narodu. A zobaczymy, jak się zakończy.
秀吉軍の勢い止まらず、左翼が崩れました。なんと、あの猿めが。
後詰めを出して食い止めよ。
はっ。
解せぬ。いかにあやかしとはいえ、よほどの霊石を用いぬ限り、このような勢いは。利光、信長様より奪った霊石、厳重に保管してやろうな。答えよ利光、霊石をどこへやった。
Zdrajca. We własnych szeregach jeszcze. Kurczę, dla siebie to zawłaszczył, nie? Ciekawe, czy on będzie naszym bossem w tym zadaniu. Coś czuję, że tak. No ale jak widać, czerwiec tysiąc pięćset osiemdziesiątego drugiego roku, Góra Tenno, prowincja, nie zdążyłem przeczytać. <laughs> To będzie zresztą, słuchajcie, e, ciekawe zadanie. Nie sądzę, że będzie to boss, który będzie tylko po prostu humanoidalny.
No właśnie, jakby nie byli ludźmi, nie? No bardzo wymowne to jest. Um, chociaż na razie to otoczenie, tak a propos tej mojej jeszcze wcześniejszej myśli e, o kształcie prawdopodobnym tego zadania i jego konstrukcji, e, no to na razie jest tutaj bardzo spokojnie. Nie ma takiego typowego bitewnego krajobrazu. Hmm, są yokai. W ogóle słyszałem gdzieś tutaj właśnie Gakiego. Nie, nie Kodamy, aczkolwiek osiem Kodam mamy w tym zadaniu, czyli klasyk. Mam nadzieję, że skoro to zadanie, zadanie główne, a nie poboczne, to pójdzie mi nieco lepiej. Zwłasz, zwłaszcza niż ostatnio. Słyszę, że Waira tam gdzieś chodzi. Chyba nawet za mną, albo nade mną. Ej, nade mną chyba jest, bo coraz głośniejsze są te odgłosy. Ciekaw jestem, czy to miejsce mnie dokądś doprowadzi w ogóle. Niestety nie, aczkolwiek już widzimy, co tam się, słuchajcie, święci i czeka na nas. Nie, nie przestrzelimy przez to, nie ma szans. To jest traktowane jako ściana, ściana przez grę. No, całkiem słusznie zresztą, no ale... Kurde, że jakieś pale powbijane. Ale muzyka. To nie będzie okej. Koleś, nie zauważyłeś strzały przed swoimi oczami? Jak to jest możliwe? Ale to nie są yokai, ale oni są mocni. Chyba nawet tak jak te, którym ta głowa wyrasta z szyi. O właśnie, może lepiej gdyby się blokowali, no? Definitywnie byłoby lepiej dla mnie. No, może niekoniecznie dla nich. I na razie, jeżeli chodzi o eliksiry, to całkiem ładnie to wygląda. Skąd ty się tu wziąłeś w ogóle i jak to się stało, że mnie nie zauważyłeś wcześniej? Na biodrek czterech wielkich dowódców. Ej, jak dobrze, że przebywanie w tym bagnie nie działa jak zazwyczaj przebywanie w takich miejscach w Dark Souls, czyli nie nabija nam jakiegoś zatrucia, a jedynie nas spowalnia. O Boże. Brak amunicji. Mhm. Zrobimy to inaczej. Przesunął się po tym pierwszym. Cholera. Ale dobra. Tym jeszcze go sięgnąłem, z tym, że no teraz już za dużo nie podziałam niestety. Jest tu jakaś amunicja do karabinu. Będę miał jeden strzał. Który zmarnowałem, ale patrzcie, przełączył się. To może zaskoczy. Hmm, niestety nie. Tam jest Kodama a propos obok niego.
No, wypadałoby to zapamiętać jednak. Serio? Tego powaliło? Zastanawiające. No, wyjątkowo pechowy musiał być. Miałem wrażenie, że w szkieleta poleciał ten wąż bardziej. Ała. Znaczy no prawie nic mi to nie robi. No ale... Wolałbym, żeby tak jednak nie było. O nie, to ona. O! I antidotum wyleciało. Hmm. Czy ja tędy dojdę do niego? Bo chciałem jednak tego strzelca najpierw wyeliminować. Tak, jasne, że tak. I to będzie pierwsza Kodama, słuchajcie. W tym zadaniu. Pięknie. Tam wcześniej mamy jeszcze... O, jeszcze strzały wyleciały. Doskonale. Tam mamy jeszcze te wzniesienia do sprawdzenia. Takie, nie wiem, rusztowania, balustrady takie. Chyba go załatwiłem tą strzałą. Mam takie wrażenie, że chyba tego najlepiej nie zniósł nasz strażnik. Z tym, że tak, tędy nie wejdę. Czyli wejście musiało być z drugiej strony. No i jest z drugiej. Znaczy widzę drabinkę. Niech będzie, dla spokoju. Aha. Yy, przepraszam, co się stało? Czemu szkielet mi zabrał dwie trzecie życia? Czy chyba wyszło większe obrażenie przez to, że kij nie miałem? Hmm. Można się dziwić, czy umieram w tej grze, no ale jeżeli jestem na dwa uderzenia, no to jeden błąd mnie kosztuje życie tak de facto, nie? Eee, dobrze. Na szczęście daleko nie byliśmy. Ja spróbuję teraz się wbić tutaj na górę. Nie wiem, może z tej strony byłoby cholera jakieś wejście. No nie, ewidentnie nie. No to tutaj jest tylko ta drabinka. Jezus Maria. Dobra, dawaj, eliksir. Świetnie. I chodźmy czym prędzej na górę. A ten skarb, który tam był, to sobie podniosę już za chwilę. O, gdybym miał taką witalność jak ci tutaj, goście, że byłbym w stanie przeżyć aż tyle ataków wroga, no to byłoby inaczej, nie? No to byłoby ciężko zginąć wtedy w tej grze.
Widzę, że jednak mojego braku witalności ta średnia zbroja za bardzo nie rekompensuje. Aż oczywiście mogło być gorzej i to o wiele. Tu by się przydały jakieś jeszcze inne animacje, no ale i tak jest ich dużo w Nioh, no ale wiecie, zawsze by się przydały, nie? Mm, dobra, jest tylko skrzynia. Zobaczmy, dlaczego tak się męczyliśmy. Po co tutaj przyszedłem? Uwaga! Przyszedłem dla napierśnika, soli i kusarigamy oraz taszki straży konnej. Okej. Czyli dla ekwipunku, który pójdzie masowo w ofierze ee, w chramie. Ale miałem farta, nie? O mój Boże. Się powinno inaczej skończyć tak naprawdę. Wiem o tym. Co za gość. W ogóle się nie zorientował, co się dzieje za jego plecami. No i zapłacił za to, nie?
信長様の敵、討てずに果てるか。
No niestety zginiesz i zginąłeś w sumie. Ale pomściliśmy się. Przed momentem. Ej, ten wąż sobie nie radzi z moimi przeciwnikami w ogóle. Dobra, no tutaj był jeden Kodama yy, i nie widzę już żadnej innej ścieżki, także myślę, że śmiało mogę pójść, nie muszę lizać tych wszystkich ścian aż tak dokładnie w tym miejscu, bo no nie będzie tutaj raczej niczego takiego. Eee, tam mamy tylko łucznika. Możemy się Wyrą zająć. Zróbmy to jeszcze. Jezu, ładne obrażenia. Nawet bardzo ładne. <laughs> Przeskoczone! O! Właśnie, że mnie zaraz tylko nie przejechał. Bo ten Yokai to potrafi robić. To bardzo dobrze, o czym też już się przekonałem, ale mamy go Cat Wire'a. Bardzo dobrze. Zbierzmy na spokojnie wszystkie skarby. Oczywiście oczy szeroko otwarte i to dookoła głowy. Hmm. Jest Kodama. Kolejny. W tej trawie coś będzie czyhało na sto procent. Tylko pytanie za sto punktów. Jak tam do cholery wejść? Ha? Tędy może? No właśnie. Wiedziałem, że takie coś tutaj będzie, nie? To było oczywiste.
Że oni się pokuszą o taki motyw, że coś z tej trawy wysokiej wyjdzie. No nie bez przyczyny ją tutaj zrobili. Ale słyszałem, że ktoś jeszcze mnie tam zauważył. Takie, he? Było? O właśnie, to jakiś człowiek. Koleś. Przestań się tam jakieś <laughs> wygibasy bawić. A może tędy tutaj przejdziemy? No to jest generalnie skrót, nie? Który nawet zdołałem otworzyć. Mimo że i tak mnie ktoś tam zauważył. I słychać Kodamy z drugiej strony, czyli w sumie to ja jednego dobrze słyszałem ostatnio. Na to wychodzi. Tylko jak tutaj to kurczę wejść? Kurde, gestem? No to nie jest przecież nic z tych. No, ale kogoś uwagę to zwróciło, znaczy czyjąś. Dobra, chyba będziemy musieli wejść najpierw na górkę, na to rusztowanie i z niego sobie zeskoczymy. Tylko nie wiem, co z powrotem wtedy będę miał podziałać. Zaraz się przekonamy. O! W ostatniej chwili już mnie zauważył nawet. No, to jest użytkownik Odachi, no to wiecie. <laughs> Nie mógł być jakiś mega szybki, nie? Coś o tym niestety wiem. Pięknie. Aż chciałby się ten łup z nich zdobywać jak w Sekiro, bez konieczności podchodzenia. To jest jednak wygoda, do jakiej można się naprawdę przyzwyczaić bardzo i później odstępstwo od tego już może być dość nieprzyjemne. Tu będzie zajście tego. What? Wreszcie jakiś nowy yokai, co? Chyba. Nocna wrona. A może nie? Może po prostu go dawno nie było? Tak czy siak. Najpierw skarby. Wszystko na piętrze sprawdzimy i dopiero później zeskoczę tutaj. A przynajmniej spróbuję zeskoczyć do Kodamy, a nie w przepaść, kurde. Chociaż może od tej Kodamy będzie zeskok na dół i, i po prostu będę musiał takie kółeczko tutaj zrobić bezsensowne, no ale... Może w ten sposób to sobie zaplanowali twórcy. Zobaczymy. A nie, patrzcie, mamy przecież drabinkę. No to świetnie. Będzie w razie co powrót na górę momentalnie. Możliwe. I teraz tak, tutaj nie zeskoczę. Ale tu zeskoczę i mamy Kodamę. Ha! Dobra. Z tym, że i tak muszę kółeczko zrobić. No ale nie ma tragedii, no. Mogło być o wiele gorzej.
Nie zdążę. Niestety. Nie tym razem. O. Może walka z trzema, nie? Naraz. No wężu, no kurde, byś się wstydził. Dobra. Jezus Maria! Szkielet bardziej niebezpieczny niż ten duży. Już nie pierwszy raz zresztą. No. Ale ten klan, który sobie wybrałem, widzę, że daje mi jednak to, że te eliksiry mnie leczą lepiej o te dwadzieścia procent i to jest odczuwalne, dlatego teraz niepotrzebnie w ogóle skorzystałem z dwóch eliksirów, przez co go troszeczkę zmarnowałem, a i tak mam ich mało. No ale spoko. Zaraz je odrobimy, mam nadzieję, <laughs> w jakiś sposób. W sumie tego gościa tutaj warto zabić, bo strzały dropi. Chyba więcej skarbów tutaj nie było. De facto na górze wszystko widziałem, więc możemy się chyba stąd zabierać już. Tędy. Mhm, to było ewidentnie takie miejsce poboczne, ale znalazłem lepszy karabin niż mój obecnie używany, tak przynajmniej na papierku. No niby tak, ale... Hmm, <laughs> no niezbyt. Te efekty. Aha, no ej, no jasne. Po co wąż miałby przerywać jej atak? Skoro robi to tylko każdemu innemu przeciwnikowi. O! No nie! No nie wierzę! To było najlepsze wykorzystanie paraliżu, jakie widziałem do tej pory w tej grze. Serio. Naprawdę. Naprawdę najlepsze z najlepszych. <laughs> O matko! Dobrze to było obok. Ale serio, żeby mi się to menu odpaliło. To. Był jakiś żart, nie?
Mhm. Dobra, nie zauważyli mnie. Więc serio było spoko. A stąd są te strzały. Słyszę Kodamę. No! Tu jest, nade mną. Wziąłem to. Boże święty. Ale nierozgrzany jestem, jeżeli chodzi o to celowanie. Kiedyś to nie do pomyślenia było. <laughs> W moim wypadku. Naprawdę? To wystarczyło, żeby ich wszystkich... O, oh, shit, serio? No dobra. Niech wam będzie. No i kurde! Nie miałem animy. Wow. Musimy iść tędy. Jeszcze nie odzyskał tego i było dopiero niefajnie. Dobra. W końcu nagroda. Tu nic nie widzę. Eee, nie mam żadnego takiego. Chyba. Mm-mm. No nie znajdę. A mam. Zobaczymy, jak zareaguje na rdzeń.
Mały kamień duszy, sojusznik Sudamy. Mały kamień duszy w sumie za to dostaliśmy, ale nie dostaliśmy owocu miechutki rozdętej, więc też słabo troszkę. Pod tym względem, bo nie ukrywam, żeby mi się przydało. Chodźmy na drugą stronę. Po kolejny rdzeń. Takie kółeczko robiąc. I to jest szkielet wojownik, okej. Czyli klasyka. To nie powinno być skarbu. A, jest na górze. Hmm. No dobra. Prawdopodobnie zamknięte przejście tutaj przede mną. Chociaż jeżeli to będzie zamknięte przejście, to nie wiem dokąd pójść. Więc może niekoniecznie zamknięte. Chyba że tam w jaskini była jeszcze jakaś, jakaś taka droga. A jednak nie. O. To wygląda jak miejsce walki, takie okopy. Znaczy, no ewidentnie, nie? Obronne miejsce. Jakieś pole ryżowe w sumie, ale wykorzystane też chyba do tego, aby walczyć. Jest Kodama. Czy on się nie zrespi przypadkiem obok mnie? Jak ja tu odpocznę sobie? Nie wiem, ale możemy poawansować. Zróbmy to zatem. Nie no, zrespi się. Gość, który jest obok mnie. O, i to zadaci jeszcze. Fajnie. Bardzo fajnie. A to jeszcze jakaś walka z N P C mnie czeka. Matsuda Matsashaka? Wow. Trochę punktów chwały. Oczoko. Oczywiście, że się przyda. Znaczy Oczoko może nie, bo ja z koopa nie korzystam w tej serii. Nie potrzebuję pomocy. O, hełm zrzucony. I zdobyłem to, co chciałem, czyli uwagę ich. What the... Aha, to był ten trzymetrowy gość. Dobra, to wiele tłumaczy. <laughs> O mój Boże. Dobra, moi drodzy, myślę, że w tym miejscu byśmy sobie zakończyli na spokojnie ten odcinek. Troszeczkę krócej niż e, zwykle. Ale jesteśmy przy chramie i w zasadzie to nie mamy co więcej już tutaj e, do roboty, bo nie chcę ruszyć, zabić jednej grupki, żeby za moment wracać do chramu i kończyć odcinek. Tak, żeby właśnie tego nie robić, to po prostu myślę, że w tym miejscu sobie to zakończymy. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę i zapraszam jutro o szesnastej na kolejny materiał z Nioh dwa. Już myślę, że standardowej długości. Trzymajcie się i pa pa.